Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Demon, a to jest kolejny poradnik do R P G Makera. Otóż w poprzednich odcinkach, chyba dwóch czy w jednym odcinku, nie pamiętam, no w, w każdym razie w poprzednim odcinku był skrypt, um, ale teraz pomyślałem, że trochę odskoczę od tego, znaczy no to, co ja dzisiaj chcę zrobić, jest też na to skrypt, wtedy jest troszeczkę łatwiej i mniej jest z tym roboty, ale pomyślałem, że tym sposobem wam też pokażę, jak to mogłoby działać, ogólnie jak to ogarnąłem. O co mi tu chodzi? Na pewno dużo osób, znaczy no nie, wszyscy, każdy z was w jakiegoś R P G kiedykolwiek grał i po założeniu, to nawet chyba w Tibii takie coś jest, jeżeli założyło się określoną zbroję, to było widać na postaci tą właśnie zbroję określoną. No i właśnie, ja y, pomyślałem trochę, pokminiłem, jak to powinno działać, wypieprzaj, y, i zrobiłem właśnie coś takiego. Czyli na zdarzeniach zrobione, y, w zależności od tego, jaką mamy założoną zbroję, jest właśnie widoczna. Otóż jak to jest zrobione? Na początku potrzebujemy jednego przełącznika, który będzie ogólnie włączał całe te y, zdarzenie. Ten tutaj przełącznik jest zbudowany w ten sposób. To jest przełącznik dwudziesty drugi o nazwie start typowych zdarzeń. Yy, dałem go na on i usuń zdarzenie. Warunek startu na równoległe. I to zdarzenie dajemy na pierwszej mapie, na której jest gra, bo on włącza całe to zdarzenie tej widocznej zbroi. I wszystko. Czyli musimy po prostu jakoś w grze włączyć ten przełącznik. Najlepiej właśnie równoległe zdarzenie. Tak, usuń zdarzenie i jest git. Tak właśnie to powinno wyglądać na początkowej mapie. Na to nie zwracajcie uwagi, na to zresztą też, bo to jest do następnego odcinka. Także to na razie nie. I teraz tak, jak to jest wszystko zbudowane? Wchodzimy sobie w bazę danych, do zakładki typowe zdarzenia i tu jest dodane nowe, nowe, no, nowe typowe zdarzenie. Są cztery warunki, zauważcie, jak są połączone. Następny warunek, następny, no, yy, część tego warunku jest w innym zdarzeniu. Zawsze to musi być, bo inaczej, jak zrobicie właśnie inaczej, czyli pod spodem zaraz, to będzie źle. Myślałem, że ktoś mi do pokoju wchodzi, ale nie. Okej. Okay. I tak, jeżeli jest warunek pierwszy, czyli zbroja z brązu trzyma, czyli bohater ma zbroję z brązu, tu akurat has, czy jakoś inaczej się czyta to, nie, w każdym razie ja to przeczytam, has, trzyma zbroję z brązu, czyli jest założona na nim. Wtedy zmień grafikę bohatera na grafikę taką, nie taką, taką, tak. I zmienia się grafika, jeżeli jest tak.
Yy, dalej, jeżeli bohater Has trzyma zbroję z żelaza, wtedy, tu zauważcie, że jest inne zdarzenie. Bohater Has zbroję z żelaza trzyma, wtedy jest zmiana grafiki na zbroję z żelaza. Ona jest trochę taka, ma delikatnie inny kolor. To zresztą będzie ledwo widać, ale ja zrobiłem trzy różne grafiki do żelaznej, stalowej i smoczej zbroi. Do pobrania oczywiście będą w opisie, dlatego no, będzie dobrze. Zmienia się delikatnie. Jaka jest różnica? Ta jest ciemniejsza, a ta jest jaśniejsza, bo ta jest z żelaza. Zmienia się na tą grafikę, animacja bohatera, grafika, no nie zmienia się, nie chciało mi się tego robić. To jest po prostu trochę przekolorowane, jeszcze podam w opisie mm, plik z Gimpa, dzięki któremu będziecie mogli sobie przekolorowywać te zbroje, jak będziecie chcieli. Jak ktoś się zna na tym przekolorowywaniu zbroi, to może spokojnie ściągnąć ten plik, przekolorować sobie jak chce zbroję i będzie wszystko spoko. Ja może nawet poradnik o tym zrobię, dlatego to wam się przyda. Następny warunek jest bohater Has trzyma y, zbroję ze stali. No i standardowo jest zmiana grafiki na zbroję stalową, która wygląda mniej więcej tak. Trochę mi ten kolor stali nie wyszedł, no ale to ma być mniej więcej taki kolor. Taki mniej więcej kolor dałem, żeby tylko było. I w innym zdarzeniu, jeżeli mm, jest ostatni warunek, czyli bohater Has trzyma smoczą zbroję, wtedy przełącznik smocza jest on, tylko w tym momencie to nie będzie nam potrzebne, bo to jest do tego, do tego innego odcinka. I zmień grafikę bohatera Has na smoczą zbroję. Smocza zbroja wygląda w ten sposób, ona jest taka zielona, z takimi żółtymi elementami. To też pokażę, jak zrobić. No i to jest cała filozofia, to jest całe, całe zbudowane zdarzenie. Jeżeli, yy, tak, bo ten możecie, musi, kurde, yy, w zależności od tego, ile, ile chcecie tych zbroi zrobić, musicie, musicie zrobić właśnie tyle grafik. Czyli jeżeli, ma, jeżeli macie piętnaście różnych zbroi, nie wiem, żelazna, stalowa, yy, srebrna, jakaś, kurde, nawet nie, meteorytowa czy jakaś, do każdej z tych zbroi musi być grafika, inaczej tego nie da rady zrobić. Więc to jest trochę z tym robota. Jeżeli chcecie jeszcze, żeby bohater miał, yy, że jak założy hełm, to jeszcze inna grafika, to uh, dwa razy tyle roboty, jak i, jak i nie więcej. No ale to już wasza konwencja, jak chcecie tak zrobić, no to proszę bardzo, ale to jest najbardziej podstawowa, czyli sama zbroja jest widoczna. Mm, inne zdarzenie. Otóż tak, w tej, ja tutaj ustawiłem w zakładce bohaterowie Haz ma zbroję, początkowe wyposażenie, ja mogę nawet zablokować. Zablokowaną ma zbroję z brązu, czyli on zawsze ma na sobie zbroję z brązu, ale jeżeli chcecie, żeby nie miał na sobie żadnej z tych, tych um, no, że na przykład na początku gry jest jakiś tam, nie wiem, pieluchomajtach czy coś, to w tym innym zdarzeniu dajecie, że inne zdarzenie, zmień grafikę bohatera, has pieluchomajty, na przykład ten nazwa pliku tutaj. Wtedy y, tam nie musi być zablokowane, nie, no, no właśnie, tam tak powinno być, albo tam jak w ogóle nie ma, to tutaj też zmieniacie grafikę na jakiegoś bohatera bez zbroi czy coś, tutaj w tym, w tym miejscu. Ja tam ustawiłem zablokowane, więc tu nie ma nic, bo zawsze ma na sobie zbroję z brązu, czyli zawsze używa tego momentu warunku. Mam nadzieję, że to mniej więcej dobrze tłumaczę. No i w zasadzie to jest chyba wszystko. Jeszcze tu zobaczę. Aha, tu jest jeszcze taka rzecz dodana. Żeby przetestować to, to dałem, że zmiana zbroi, zbroja, zbroja z brązu, żelaza, stali i smocza zbroja. Dodaję nam te zbroje. Zbroja z brązu, żelaza, stali oraz smocza zostały dodane do ekwipunku. Główny przełącznik A na on. I tutaj jest pusta strona. Tak działa jak skrzynka, tylko bez, bez grawita- grawitacji, bez, bez animacji otwierania. Po prostu podchodzimy tutaj yy, i daje nam te zbroje. Do testowania tutaj dałem, żebyście mogli sobie przetestować łatwo i bardzo. Będzie to mm, no łatwiej testować po prostu. I teraz włączę to yy, tutaj i zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Nowa gra. A te tutaj drobinki. Kurde, jakby je wyłączyć? O, dobra. Włączyłem. Ok, jeszcze raz, bo te drobinki to jest, do, tak jak mówiłem, innego odcinka. To jest taki połysk zbroi, jakby. Dlatego to jest nieważne. Um, no okej, jak widzicie, mam normalną zbroję z brązu na sobie. I ja też tak, co się stanie, jeżeli ja podejdę tutaj? Zbroja z brązu, żelaza, stali oraz smocza zostały dodane do ekwipunku. Ok. Tylko jak to działa? Wchodzimy w ekwipunek. Has, Enter. Zmieniamy sobie zbroję z brązu na... Aj, zablokowałem to. Nie, inaczej. Trzeba, w bazie danych muszę to odblokować. Aha, aha. Czyli bohater, jeżeli e, chcecie, żeby bohater goły był bez... Właśnie, tutaj muszę, muszę zmodyfikować jedną rzecz. Otóż, w typowych zdarzeniach, jeżeli bohater inne zdarzenie, czyli nie ma żadnej z tych zbroi, to jest taka normalna zbroja standardowa. Ale oczywiście tutaj możecie dać, że jest w samych gaciach. To jest wtedy będzie najbardziej takie normalne i najlepsze. Sorry, że tak zmieniam, ale teraz nie pomyślałem, że tak mogłoby być. No tylko tak, bierzemy sobie tę zbroję i escape, ekwipunek. Zbroja z brązu zmieniamy przykładowo na zbroję ze stali.
Jak widzicie, zmieniła się na zbroję ze stali. Teraz zmienimy sobie przykładowo na smoczą zbroję. Mm, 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 smocza zbroja. Mm. Gotowe, jest. Jak widzicie, normalnie się porusza bohater, jest smocza zbroja, jest wszystko dobrze. Yy, czyli tak jak mówiłem, jeżeli chcecie, mm, jeżeli chcecie, no, żeby bohater bez zbroi był w jakichś tam samych gaciach czy coś, to tutaj w tym miejscu dodajecie określoną grafikę. U mnie jak nie ma żadnej zbroi, to ma tą grafikę podstawową taką jak ma H A Z normalny w, w, czystej, w czystym projekcie. Tutaj, w tym momencie, tutaj. I tutaj widzicie, jest równoległe zdarzenie i start typowych zdarzeń, czyli to, co włączaliśmy tutaj w tym e, równoległym zdarzeniu. Tutaj. Także to jest, myślę, w miarę łatwe do ogarnięcia. To zdarzenie to jest kominek. Ogień. Tego to jest, no, a taki klimat, żeby tworzyło. Um, Okej, myślę, że to jest tyle na ten odcinek. Jeszcze jest, jak pomyślałem, że jeszcze pokażę wam, jak to zrobić na skrypcie oraz jak dodać połysk do tej zbroi, bo to jest też bardzo ciekawe. E, tak jak w Metinie trochę, jak ma się na... No, dobra, koniec. Połysk, po prostu ta zbroja tak jakby błyszczy, ale dobra. Mm, to jest wszystko na ten odcinek, także dziękuję za obejrzenie go. Zapraszam do kolejnych filmików i na razie.